Siemano. Jestem Kubsyn. Pierwszy raz na kanale będę. I będzie seria z różnych Metinu, z Minecrafta i innych takich. Ja tutaj ze skinem, żeby nie było później. Sorry, ale mam anginę, więc jak będzie coś źle, no to od razu wyłączam. Dobra, przechodzimy do rzeczy. Idziemy pozwiedzać serwa. Tutaj jest cały spawn. On za chwilę poda. Serwa. Serwer jest od razu już czynny. Jakby coś, to jakby coś nie wiedział, to ja jestem Kubsyn. Czekajcie, tylko. I tego serwa. O kurwa. Ale. I zapraszam. Tam są kropki, a nie spacje. Proszę pamiętać. A to wszystko jest dobry serwer. Naprawdę polecam. Pierwszy raz jestem. Dają VIP-a za nagrywanie. Czekajcie, muszę spytać się, co VIP daje. Wiem, że Flavia daje. Co daje VIP? Oj, inne takie daje. Oj, właśnie Creeper tutaj. Creeper się nie chce ode mnie zawsze odczepić. A niech ma. O, koniki. Na chwilę. No, inne takie. Jeszcze inne będą nagrywane ze serwera jakiegoś. Więc to wszystko. Pozdrawiam i trzymajcie się. Cześć.